Spójrzmy teraz na zadanie pierwsze. Mamy wykresy funkcji i mamy z nich odczytać najpierw miejsca zerowe. Czyli jeżeli chodzi o ten pierwszy wykres, no to tak, lecimy, lecimy. Tu mamy pierwsze miejsce zerowe, czyli na x-ach mamy minus 2, czyli zapiszmy sobie x równa się minus 2, czyli x0. Następnie mamy kolejne miejsce zerowe, czyli tutaj mamy na x-ach 0, patrzymy dalej, tu mamy trzecie miejsce zerowe, tutaj w tym punkcie x będzie równy 3, to też sobie zapiszmy. Jeżeli chodzi o ten drugi wykres i miejsca zerowe, no to znowu zaczynamy w ten sposób. To jest nasze pierwsze miejsce zerowe, tu mamy raz, dwa, trzy, minus 4 na x-ach. Kolejne miejsce zerowe jest tutaj, czyli mamy minus 2. Następne raz, dwa w tym miejscu, bo widzimy, że kółeczko mamy zamalowane. No i jeszcze jedno, czyli tutaj mamy na x-ach trójkę. Jeżeli chodzi o drugą część, no to mamy jeszcze odczytać rozwiązania nierówności. F od x większe od zera, czyli tutaj sobie to zapiszmy. Czyli będziemy odczytywali po osi x-ów, czyli dla x, tu też napiszmy od razu dla x. Czyli tak, ja najpierw zaznaczę sobie y równa się 0, czyli to będzie o, taka prosta. I teraz to, co będzie większe od zera, to będzie wszystko to, co będzie powyżej. Czyli to, co sobie teraz zaznaczam kolorem fioletowym, to jest powyżej naszej osi, czyli w tym przypadku będzie to tutaj y większy od zera. I ponieważ mamy tylko większy, a nie większy bądź równy, to nas nie interesują te punkty, które znajdują się tutaj, czyli na tej prostej, gdzie y jest równy 0. Czyli po x-ach mamy tak odtąd, czyli raz, dwa, trzy, minus 4, no i minus czwórka będzie domknięta, bo kółeczko mamy zamalowane. I teraz tak, lecimy dotąd, tu na x-ach mamy minus 2, czyli do minus dwójki otwartej, bo tak jak mówiłam, to nas tutaj nie interesuje. Następnie od minus dwójki otwartej, czyli mamy sumę, od minus dwójki otwartej dotąd, czyli do zera i 0 będzie otwarte. Możemy nawet sobie te punkty, o tutaj zobaczcie, zaznaczyć w ten sposób, żeby pamiętać o tym, żeby kółeczka były niezamalowane i nawiasy okrągłe. Czyli mamy do zera na x i jeszcze ten fragment, czyli raz, dwa, trzy, czyli od trójki otwartej do czwórki, no i czwórka już musi być domknięta. W tym przypadku także zaznaczymy sobie y równa się 0.
I teraz, ponieważ mamy tylko większe od zera, a nie większe bądź równe, to na tych punktach przecięcia kółeczka robimy otwarte. I nas interesuje to, co będzie większe, czyli tak, ten fragment, a także ten. Musimy to sobie odczytać po x-ach, czyli mamy raz, 2, 3, 4, czyli od minus czwórki do minus dwójki. No i to będzie przedział, jak widzicie, obustronnie otwarty. W sumie, tak, tego punktu pod uwagę nie bierzemy, czyli jeszcze ten przedział. Tu na x-ach mamy dwójkę, tu trójkę, czyli przedział od 2 do 3. No i jeszcze ostatnia część zadania, czyli mamy odczytać zbiór rozwiązań takiej nierówności, czyli najpierw zaznaczmy sobie y równa się 0. No i nas interesuje to, co będzie większe, czyli zaznaczamy sobie te części, zobaczcie. Tu mamy większe, tu też będzie większe, no i mamy większe bądź równe, czyli na tych punktach przecięcia wykresu funkcji i y równa się 0, tej prostej, kółeczka muszą być zamalowane, czyli tu mamy zamalowane, tu mamy zamalowane, tu też mamy zamalowane i odczytujemy, czyli dla x należącego odtąd, czyli raz, 2, 3, od minus 4, no tak, tutaj przerwy nie mamy, bo ten punkt także wliczamy, tu żadnej przerwy nie ma, tu również, czyli do tego miejsca, czyli tutaj na x-ach mamy 0, czyli od minus czwórki domkniętej do zera także domkniętego w sumie, no i tutaj mamy odtąd dotąd, czyli raz, 2, 3, od 3 do 4 i to także będzie przedział obustronnie domknięty. Podobnie tutaj mamy y, bo f od x większe bądź równe 0, czyli zaznaczamy sobie równanie, tak, wykres prostej o równaniu y równa się 0. No i teraz nas interesuje to, co będzie równe na pewno, czyli te wszystkie punkty możemy sobie zamalować. No i to, co będzie większe, no to powyżej, czyli to będzie ta część, patrzymy dalej, no i jeszcze ta część. No i zaznaczamy i zapisujemy, tak, dla x należącego. Mamy raz, 2, 3 od minus 4 do minus 2. W sumie patrzymy dalej. Tutaj uwaga, mamy ten punkt, czyli możemy sobie na przykład zapisać, że wliczamy w to dwójkę, bo tu mamy dwójkę na osi x-ów. Jeszcze w sumie ten przedział, czyli od dwójki otwartej do trójki domkniętej.
Ewentualnie to możemy krócej zapisać, czyli zamiast zapisywać to w ten sposób, to zobaczcie, że wystarczy sobie zapisać, że mamy przedział od dwójki do trójki i to będzie przedział obustronnie domknięty, bo wtedy tą dwójkę już włączamy do naszego przedziału, czyli łącznie napiszmy sobie, że dla x-ów należących od minus czwórki do minus dwójki domkniętej w sumie od dwójki do trójki domkniętej.